Yo, siemanko widzów, w dzisiejszym filmie zagrałem sobie na serwerze Majestic Roleplay i wymieniałem się z graczami na lepsze przedmioty. Startowałem mając burgera i zobacz, z jakim przedmiotem skończyłem. Ale zanim to, wbij na mojego Discorda, ponieważ na 100 osób organizuję giveawaya na 2000 Majestic Coinów. Link do Discorda w opisie. Halo, halo, siemano stary.
Siema, co tam?
Bo ogólnie mam teraz burgera, miałbyś coś na wymianę, żebym na tym zyskał?
Na wymianę?
No.
A dokładniej?
No nie wiem, no cokolwiek, żebym po prostu, bo wiesz, mam teraz burgera i na coś lepszego.
Czekaj, czekaj, czy zobaczę.
Coś po prostu, co będzie więcej kosztować niż $500, bo burgery chyba po tyle chodzą. No i dzięki stary, pozdro, siemano.
Spoko, siemano, siemano.
Czyli mamy vape'a, vape'a widzowie mamy. Za vape'a no już można coś lepszego utargować, no bo to jest jednak vape. Dużo osób pali w dzisiejszych czasach, to może uda się go fajnie tam zamienić na coś. Ej, siemanko stary, halo, halo. Mam tego vape'a, miałbyś coś na, żeby po prostu się zamienić i żebym na tym zyskał? No.
O dobra, to zbiłem piątkę i coś ci czekaj, co mogę dać ci?
Nie, bo vape chyba po 3 koła chodzi teraz. Nie wiem, co tam jest droższego.
Biorę zbijałem, czekaj, co ci mogę dać? Mam coś takiego przy sobie, koszulkę Disney'a za dupy.
No.
Mam zegarek za 20 koła.
No dobra, to można. Dobra, siemano, dzięki.
Spoko.
<laughs> No to widzowie, lecimy sobie innym samochodem, ale w ogóle spoko ziomek. Lecimy sobie innym samochodem, bo mi podpierdolili G-klasę. Jakiś ziomeczek mi podpierdolił G-klasę, no cóż, no bywa i tak. No i dobra, no to czekaj, pokaż w ogóle ten zegarek, co to jest za zegareczek. Okej, taki. Może być, no może coś wytargujemy za niego. No jednak zegarek za 20 koła, no to jednak lepszy niż vape. W sensie chodzi o wartość, co nie? Stary, siemano.
No siema, siema.
Ej, bo ogólnie mam teraz zegarek za 20 koła. Miałbyś coś na wymianę, żebym na tym zyskał?
Nie mam nic. Nie mam nic, jestem łysy dobry.
Nie masz? No dobra, dobra. To siemano, trzymaj się na razie. Dobra, nie z każdym się można wymienić, widzicie. Ale dobra, no cóż, jedziemy sobie dalej, poszukamy sobie innych ziomeczków. Nie wiem, gdzie to można, na rynek w sumie też to jest taka miejscówka, gdzie jakiś ziomek na przykład se kupił coś akurat i można se podjechać i można się wymienić też. To jest czasami taka strategiczna miejscówka, można powiedzieć. Oj, ale wyleciał. No nie jeździ się pod prąd, taka jest prawda, nie jeździ się pod prąd. Dobra, dobra, lecimy sobie na ten market, zobaczymy, czy ktoś tu będzie, to będzie chciał się za coś wymienić ze mną. Ej stary, siemano, pytanie mam.
No.
No bo mam teraz zegarek za 20 koła i miałbyś coś na wymianę, żebym na tym zyskał? Nagrywam sobie teraz ten film na YouTube'a.
Czekaj, co ja ci mogę dać?
Mogę ci pokazać ten zegarek.
No.
Taki, 20 koła.
Mam spodnie różowe, spodenki w sensie, za 70 tysięcy chyba.
Po ile one chodzą? No to możesz pokazać.
Adidasa takie, coś takiego.
No dobra, dobra, bo to chyba będzie bardziej OP do wytargowania.
Tak. Dobra, to dawaj. A jak się kanał nazywa?
Rewi szef.
Dobra. Dobra. A mogę kogoś pozdrowić?
No i dzięki stary. Możesz, możesz.
Pozdrawiam rodzinkę Kane, Majkiego, Majkule, Troja. Wszystkich kocham was, siema.
Fajny, fajny deal poszedł, szczerze. Mega fajny. Takie strategiczne osoby trzeba też patrzeć, no i ten odleciał akurat. Strategiczna osoba odleciała helikopterem. Trzeba właśnie takich szukać ziomeczków z Ferrari albo z jakichś takich potężnych samochodów.
A mać.
Dobra, nie, lecimy, lecimy dalej, bo tu nie ma co w jednej lokacji czekać. Co tu jedzie?
Jezus Maria. Pytanie mam do ciebie.
Co tam?
Miałbyś coś na wymianę, żebym na tym zyskał? Mam takie spodnie.
Spodnie to ja nie chcę.
Czy nie masz nic?
No, za spodnie to mogę ci... Zobacz. Albo nie, tej koszulki ci nie dam, bo zobacz, jaka ona jest piękna.
Nie, stary, przecież to te spodnie 70 koła chodzą chyba.
Nie no, nie mam nic.
No dobra, dobra, trzymaj się na razie. Hello, hello, hello. Pytanie mam.
No, co tam?
Miałabyś coś na wymianę? Bo mam teraz spodnie Adidasa i coś, żebym zyskał na tym.
Dobra, ale słuchaj, bo ja nie ten.
Pokażę ci, pokażę ci. O.
Ale nie o to chodzi. Ja nie mogę nosić męskich ubrań. <laughs>
No to byś mogła sprzedać.
No, a czemu ty nie sprzedasz?
No bo ja teraz ten odcinek nagrywam i się wymieniam z ludźmi na lepsze przedmioty.
Mhm.
No, miałabyś coś czy nie?
Ja mam tylko damskie rzeczy. I to też takie.
No, ale mogą być damskie, po prostu muszą być droższe od tego, to chyba po 70 koła chodzi.
A to ja nie wiem, po ile mam te rzeczy.
To krótkie pytanie, masz czy nie masz?
Nie, raczej nie, sorry.
Dobra, siemano, miłego.
Nara.
No ale proszę mnie nie bić, dlaczego pan mnie bije? Debile. Witam panów bardzo serdecznie.
A po co?
Coś potrzeba?
Toć mnie dodaj, Jezu, chyba wiesz, że jestem Sergio Spaghetti, no Jezu.
Tak, potrzeba. Potrzeba. Mam spodnie Adidasa za 70 koła i chciałbym się z wami na coś innego wymienić, na czym zyskam.
Co potrzeba? Zbytnio nic nie mam teraz. Sorry, ale nie mam po prostu teraz nic przy sobie na sprzedaż.
No właśnie.
W sensie nie na sprzedaż, na wymianę, ja ci dam, pokażę ci, jakie spodenki ci dam. Takie spodnie, one chodzą po 70 koła chyba.
Ale za ile? Czy nie mam co ci dać w zamian?
No nie wiem, coś, po prostu jakąś koszulkę, coś fajnego.
Niestety. Nie mam zbytnio. Sorry.
No dobra, dobra, to siemano, miłego. Dobra widzowie, no to wiem, że to będzie nie wypał tutaj na szpitalu. Przez to, że tutaj ludzie nie są bogaci, co nie? Willa, willa, kukurela, tyry, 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 tyry. Nie wiem, no 1300, 400 na prawie graczy i nie mogę nikogo znaleźć, to by chciał się wymienić. Halo, halo, panie kolego, pytanko mam do pana.
No.
O kurwa, dobra, jednak nie mam. O kurwa, co to był za mikrofon? Nie, dobra, widzowie, nie będę wam tutaj krzywdy robić. Nie będziemy tutaj słuchać takich osób. Jezus Maria. Witam pana.
Witam, ja w sprawie tego autka.
Którego? Jakiego Bolakana?
Czerwone takie, na zdjęciu jest czerwone.
Czekaj, bo nie ogarniam, które.
Czekaj, to było kiedyś darmowe to auto, co masz wystawione, za 1 400 000.
1 300 000 i to jest czarny ten samochód. A wiem, o który ci chodzi, o Toyota Camry, co nie?
No, to ja to.
No, no, no.
Mam bluzę Trapstara taką, nie?
No.
I mam jeszcze troszkę kasy. Chciałbyś się wymienić i bym coś ci dopłacił?
No właśnie, no można w sumie się wymienić, a jeszcze mam pytanie, bo ogólnie teraz nagrywam na YouTube'a.
No.
Miałbyś... Dobra, po prostu spotkajmy się, dawaj pod kasyno.
No. Spoko, to bądź na parkingu.
Dobra, dobry, dobry.
Dobry. To ta bluza.
No dobra, jeszcze mam przed tą transakcją, miałbyś coś na wymianę za te spodnie, co teraz mam na sobie?
Mam takie same, tylko że czarne.
No dobra, to może się w sumie za nie wymienić, bo czarne to chyba lepiej będą wyglądać. Poczekaj, to ci zaraz dam te. No masz te.
Lecimy sobie dalej, widzowie. Tutaj jakiś ziomek, czy ktoś tu siedzi w tym samochodzie? Nikt nie siedzi. W takim razie jedziemy sobie dalej. Nie wiem, na tych spodniach chyba zostaniemy. No nie wiem, widzowie, no słabo jest, słabo wam powiem. Nie wiem, czy zaraz tego odcinka nie zakończymy. Tutaj, co tu jedzie za ziomek? Policjant, dobra, policjant będzie mieć coś. Halo, halo, witam pana, mam pytanie do pana.
Słucham, słucham.
Mam teraz spodnie Adidasa czarne i wymieniam się z ludźmi i musiałbym się na coś lepszego wymienić.
Mhm.
Miałbyś coś?
No, proszę pana, jestem biedny.
Kosztują chyba 70 koła.
Przed wypłatą, przed wypłatą, przed wypłatą jeszcze.
No nie ma żadnej koszuleczki, jakiejś Gucci, czegoś.
Nie, ja panie w ciuchy nie inwestuję. Nic, nie mam nic.
No to może samochód masz fajny.
Oj, panie, i mam dwa samochody na krzyż. Warte cena rynkowa 4 miliony, z czego się nie sprzedają. Czego podatek to 4 miliony w sumie.
No dobra, dobra, to miłego.
Dobra,
Halo, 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 pani koleżanko.
Co chcesz?
Bo wymieniam się z ludźmi na przedmioty, co nie? Stanąłem na tych spodniach.
No.
Miałaby pani coś fajnego na wymianę?
Nie mam nic, nie mam nic.
No nie znalazły pani jakiejś koszuleczki, czegoś?
No nie, nie.
No jak to nie?
Ban za VDM-a, mordo.
Za co, kurwa? Halo, pani kolego. Halo, halo. Halo, halo. Dobra, to się kurwa ciągnij druta, ciągnij druta, kurwa. Tyle ci powiem. Ja tu chcę deala zrobić. Nie no, na szpitalu nikt się nie chce wymieniać po prostu. Ale najlepsze jest to, że przyjechałem na szpital na samym początku. Powiem tak, wymieniałem się na markecie i od momentu, kiedy na szpital przyjechałem pierwszy raz, to ani razu nie mogę się wymienić. No nie wiem, o co tu chodzi. Przecież nie, wymieniłem się pod kasynem za te spodnie, no ale to i tak równowartość tych spodni, więc... Dobra, policjanta może jeszcze zaczepić. Witam panów.
Witam.
Mam pytanie.
To zjedźmy na pobocze.
Dobrze. Dobra, to mam taką propozycję.
No.
Propozycję wymiany, bo ogólnie wymieniam się z ludźmi na przedmioty różne.
Ale ja się nie wymieniam.
A może pan by miał coś na wymianę?
No nie wiem.
No, powiem tak. Doszedłem do takich spodni, co nie? Zaczynałem od burgera, teraz mam takie spodnie. Miało być coś na wymianę, żebym na tym zyskał. Dla widzów, dla widzów. One chyba...
Czy byś zyskał?
Mam te same spodnie co ty.
No i właśnie tutaj jest problem, ale daję na rozwój firmy.
No, jakoś... O. Ale żadnego przedmiotu nie masz.
Proszę. No nie mam, koszulkę taką mam, a ona się nie przyda raczej.
No ja to taka to tam wiesz, po 500 dolarków chodzi.
No. No właśnie.
No dobra, no, to nic, siemano. I dzięki za 4 koła.
Trzymaj się, miłego.
No widzowie, no nie wiem, no nie ma z nikim się wymieniać, no. Powiem wam tak, doszliśmy do dobrego przedmiotu, bo doszliśmy do takich pięknych spodni, gdzie one są teraz? Do takich pięknych spodni doszliśmy, do spodni Abibasa. I powiem wam tak, no, kurwa, ile razy to powiedziałem, powiem wam tak. Dobra, nieważne, nieważne, wracając do tematu, jeżeli chcielibyście takie spodnie wygrać, to wystarczy, że zostawicie piękny komentarz pod tym filmem, udostępnicie film dalej i zostawicie lajka. I jeszcze jeden warunek, wejdziecie na mojego Discorda. Jeżeli te wszystkie rzeczy zrobicie, to zrobię dla was giveawaya na te spodnie. W ogóle co ja kurwa pierdolę, jakiego giveawaya na takie spodnie? No ale nie, dobra, wracając jeszcze do takiego kurwa głównego tematu. Dobra, wycinam to kurwa.
O! Halo, panie kolego, panie kolego, halo, halo. Takie szybkie pytanie.
No co tam, chłopie?
Mam spodenki Adidasa, ogólnie wymieniam się z ludźmi, co nie? I miałbyś coś na wymianę, żebym zyskał na tym?
No.
Mam tak, pokażę ci, mogę pokazać ci spodnie. Takie spodenki mam Adidasa, no chyba po 70 koła chodzą.
Ja raczej droższego nie mam.
Na pewno nie masz.
Znaczy może i mam te trzy. No nie.
Może jakiś samochód nieużywany.
No ja to mam. Raczej nie, no.
Fajny plecaczek masz, widzę.
Korzysta. Ale nie mogę go sprzedać na razie. Mam bana na sprzedaż.
Kurde, kurde, nie masz jakiegoś samochodu używanego, nieużywanego?
Czekaj chwilę. Chodź na odholownik.
Kurde, ci powiem, że od burgera zaczynałem, teraz takie spodnie Adidasa. Największy deal zrobiłem z jednym ziomkiem takim. Ej, widzowie, jak się uda za auto wytradować, to jest, powiem wam, mistrzostwo świata. No jak znalazłoby się coś?
Mam jeszcze takie. To jest za 50 koła.
Kurde, no, nie wiem, nie wiem. Nie masz samochodu żadnego.
To jest mój samochód i mam jeszcze Bugatti Veyron.
No, kurde, kurde. No dobra, to trudno. Jak nic nie masz, to...
Jakbym miał ser, to oddałbym, to sprzedałbym, bo to czy tam wymienił, bo to jest tam zależało mi na tym.
No dobra, to siemano, miłego.